A tam jest kamera, to żeby tak trzeba. Mamy live'a, kochanie. Tam.
O, ktoś tam był takim rowerem. Elektryk, nie?
Spec.
Elektryk, nie?
Pokaż. Może rower, rower świetny.
Gdzie to? Ale kolor okropny.
Takie robią te specjalizery, takie dziwne, zielone jakieś khaki jak do wojska. Położysz go w lesie i nie znajdziesz.
Jak tu się pisze coś? Witam, Sylwester. Pierwszy raz robię taki czat. Chyba że telefon obrócę. To jest niemożliwe. No, takie bajery idzie robić. Tak, od dwóch dni. Dzisiaj do trzynastej był upał, a później tak słońce między chmurami. Słychać mnie w ogóle? Bo nie wiem, czy mnie słychać. Nie wiem, jak tu coś pisać nawet. Jest ciepło, no teraz jest przyjemnie, chyba dwadzieścia pięć stopni. Niech ktoś napisze, czy mnie słychać w ogóle. O, bardzo dobrze, no to super. Namo skończył nadawać, Lechu nadaje. <laughs> Powiem wam, że wszyscy tu prawie gadają po włosku.
Klasične vanilija, jogurt, amareno.
No dorwaliśmy wreszcie jakiś konkretny internet w knajpie, bo yy, internet tu na tej <laughs> chyba wyspie ogólnie jest do kitu. Wczoraj byliśmy w Mali Lośni, ale deszcz padał akurat tam. Tu było słońce, paliśmy tam i deszcz padał. Taka kawka, euro sześćdziesiąt. Winko Betty sobie wzięła e, dwa trzydzieści, dwieście. Także ceny spoko.
Ja ću jednu crnu, crnu i jednu bacio šta je ono.
Która tam mam sta-, statystów, mam jakiś. No, jedzenie to tak, no tak średnio za obiad, znaczy za drugie danie trzeba zapłacić od trzynastu do dwudziestu euro. Y, Pizzę od osiem euro do dwunastu, ale duże te pizze robią. Mm, Lody wszędzie po dwa euro i małe gałeczki, takie, takie po prostu bardzo malutkie. Yy, W markecie jedynie macie lody w normalnych cenach. Na przykład najtańszy jest Lidl, później Konzum. W Lidlu za lody takie na patykach te różne zapłacicie średnio pięćdziesiąt centów, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt. A te same lody w sklepikach takich jak na przykład tu macie po dwa euro, dwa osiemdziesiąt. Także sklep tylko spożywczy tu odbierać i niesamowita kasa. Oliwa, jedyną jaką spotkaliśmy, taka niby <laughs> chrzanów. O, chyba namo widzę. Tak, ceny wysokie. Apartamenty tak siedemdziesiąt, osiemdziesiąt euro i w górę. No nam się udało bardzo tanio, bo mamy za trzydzieści trzy euro, ale to mamy taki, e, no duży przedpokój, bardzo fajna łazienka i sypialnia, ale w tej sypialni nam dał dosłownie kuchenkę, tam jest lodówka. E, no wzięliśmy to, to on to dopiero robi, ale jest to wyremontowane, tylko t-, drugi pokój robi i tam będzie właśnie cała jadalnia. No ale mamy tak, widzieliście na samej plaży. My i tak tam dosłownie tylko śpimy, a potem przyjeżdżamy o dwudziestej.
Witam wszystkich. Jak to? Powiem wam, że ja pisać nie mogę, może mi ktoś... A zresztą po co ja będę pisał, jak mogę coś powiedzieć? No a dzisiaj, widzicie, dałem na grupę, bo tam yy, na Facebooku zobaczyłem dzisiaj, że wszyscy chwalą tą Baśkę. No ja napisałem krótki komentarz. Byłem, zobaczyłem, odjechałem, wrzuciłem mój film, to admin go nie, nie puścił. No ja nie wiem, czy mamy tylko to reklamować, czy pokazywać rzeczywiście jak jest. Bo jak mi by ktoś to polecił, ja bym tam pojechał, to bym się załamał, a tak przynajmniej ktoś nie straci kilometrów, czasu, kasy i pojedzie sobie w inne miejsce. Jak ktoś lubi takie tłumy, no to przecież może tam jechać do Baśki, no jaki problem? Ja nie widzę no, problemu. Mi nawet, powiem wam, w tej Mali, Mali Lośni, gdzie byliśmy wczoraj, to to już taki, taki split jest, taki można by powiedzieć. No. Ale dostaliśmy tam promocję wczoraj yy, na jedzenie. Namo, jesteś? Bo nie wiem, czy jesteś, czy nie. Napisz coś, bo się martwimy o ciebie, co się z tobą dzieje. Chris Wujko, nie wiem, czy jest, czy jeszcze pracuje. Na pewno pracuje jeszcze. Muszę go wreszcie odwiedzić. Nie ma kiedy jechać do tego Zakopanego. No a tu macie, tu macie, pokażę wam y, ten słynne wejście, tą bramę z tym zegarem i z tyłu jest ta katedra czy cerkwia, co tam jest. Coś tam pisało. Szybko mi ucieka to. Jak to zobaczyć? Kto coś napisał? Kurczę. Nie wiem. Muszę bardziej patrzeć na ten ekran, a nie na tych ludzi tu z boku. Powiem wam tak, jak ktoś lubi spacerować albo jeździć na rowerze, to ta wyspa Cres jest niesamowita. Tu są takie drogi. Dzisiaj widziałem grupę czterdziestu Niemców, jak oni jechali górami, a statek płynął morzem i oni na tym statku jedli, odpoczywali i później dalej jechali. Wszyscy na e-bike'ach śmigają.
Ja mogę da platim?
Chyba muszę się napić kawy. Muszę patrzeć, żeby się jeszcze nie oblać.
Namo nic nie pisał, bo bym go tam nawet na tym Pagu odwiedził, ale nic tam nie pisał. Dwa razy byłem w miasteczku Pag. I tak, Magda, powiem ci, że jestem sam w szoku, ile jest ludzi. U nas w tej wiosce jedynie jest taka cisza i spokój, ale jakbym wam z Mali Lośni wczoraj pokazał, to no dla mnie to jest taki szczyt sezonu. Tyle ludzi. A tu restauracje wszystkie pełne. Tam po lewej, na, gdzie widzicie takie światełka, wam przybliżę, tam taki zespół gra. O, teraz czat znalazłem, patrzcie. O, tam. Tam jakiś zespół przyjechał. No i muzyka, która się sączy z głośników w restauracjach, to jest włoska. A obraz jak dobry jest, nie rwie nic. Jak tam? Jakoś super, no to fajnie. Widocznie mają dobry internet w tej restauracji. Jak już raz przyjdziecie na kawę, dostaniecie hasło, to później <laughs> jak już weźmiecie kawę no, czy piwo, to dostaniecie hasło i wtedy już e, możecie przychodzić i nie ma problemu z internetem. Tylko tak jak mówię, no e, ogólnie słaby mają tu ten internet. A w mieście tym Mali Lośni, jak byliśmy w... O, coś mi się tu... Coś się kręci. Ciekawe, czy coś przerwało, czy nie. No i powiem wam, że jutro wypływamy. Także opuszczamy nasz apartamencik. Nie wiem, czy coś słychać, czy zerwało połączenie.
Chyba nie ma połączenia. Jak nic nie piszecie, to chyba nie ma. Trzeba chyba będzie przerwać.